Hej, z tej strony YouTube Kismel. Dzisiaj nagrywamy odcinek, że więc pamiętaj, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, żeby była z dzwoneczkiem, napisz dowolny komentarz, ja ci przypnę serduszko, tak jak mówię na każdym odcinku. Jak widać, mam do taki mały, bardzo mały opening dwóch małych skrzyneczek, bo akurat udało mi się wbić. Mam tutaj na mitycznego zadymiarza ofertę, mam G T Max, Złotego Barleya, futbolistę Bula, Sakura Spike'a i Horusa Boja zwykle. Ale już pamiętajcie, za jeden dzień dwadzieścia trzy godziny. Yy, znaczy to nie będzie jutro, tylko to będzie już pojutrze. Będziemy pojutrze otwierać Megaboxa i Big Boxa, więc wpadnijcie na ten mój odcinek i sobie obejrzyjcie. Sorry, że tak cicho mówię, bo wstałem dopiero. Dobra, więc zaczynamy mm, nasz opening. Zobaczę szanse. Są takie. Na legendy nas już nie stać. Czy coś będzie w pierwszej? Może gadżet. Niestety szesnaście monet, cztery punkty mocy do Dynamike'a, osiem do Rosy. I ostatnia szansa w tej skrzynce. Niestety nie ma Brawlera, ani gadżeta, dwadzieścia cztery monety, pięć do Colta, siedem do Poco. Niestety nie ma, ale jak chcecie, to zagram dla was gierkę w duo. Oczywiście lecimy sobie nie kiełkiem, albo może niedługo go wbijam na piętnastą, bo chcę wszystkie postacie wymaksować na rangi. A kiełek to tym bardziej. Zobaczymy, jak nam pójdzie w tej gierce. O, z mister P. Ja go, tego mister P nie mogę dropnąć. Jak wy go dropnęliście? Bo ja nie wiem, ta postać jest taka trudna do dropnięcia, już jej, nie wiem, dwa miesiące nie mogę jej dropnąć. O, taki sam team. Tam mister P i ten. mister P. Kurde, ten mister P, to, to, ale ja go pojadę chyba. No, dziewięćset siedemdziesiąt pięć H P mu zostało ten mister P. O, Pro. A zaraz zniknie Pro. Przez Pamkę. Hy, Pamkę to zablokowałam. Zablokowałem jej tutaj. Więc idę sobie po tego Cubesa, który, który tutaj został. Oczywiście już mam trzy powerki. Hmm. Dobra, rozwaliłem mi tego bota, a mogłem nic nie strzelać. Hmm. O nie, mister P, mister P. Dobra. Jakoś się od niego odciągnąłem. Wiecie, że kiełek bardzo fajnie rozwala e, bota.
Ale fajnie tego Gina zjechałem. On mnie chciał na blisko wziąć ten Gene. Jak pamiętajcie, cały czas mówię wam na odcinkach, że macie wpadać na kanał Kamixa Games i Somie Live. Więc wpadajcie na te oba kanały. No i co pan? Zablokowałem. To się pod, podgłośnimy. Dobra, mamy tu trzy powery. mister P, pomóż! Dobra, dobra. Działko trzeba... Dobra, rozwaliło się to działko. Tych trzeba też tutaj pojechać, ale no i się tak nie dadzą. To Nita to już po niej. Tych tu zablokuję. I winek. Tak się bardzo dobrze gra. Pozdrawiam tego mister P, co ze mną grał. Naprawdę super gierka, mi się podobało. Bardzo ciekawe, bo na początku myślałem, że to przegramy. A jak pamiętajcie, ja w tym klubie odchodzę już. Pokażę wam mm, yy, na moim drugim koncie, czyli piesek, jak to wiadomo. Zrobiłem swój klub, Team Psy. Zapraszam do mojego klubu, gramy w piątek razem, na przykład Chowany, Berek i Top Model. I tutaj, jeśli będziemy ten... Będziemy sobie w piątek grać e, oczywiście już na botach, bo na prawdziwo nie. Będzie, będzie, będziecie brać te skiny, które macie i będę wam je oceniał. I na pewno, na pewno będzie bardzo ciekawie, jak jeśli dojdziecie do tego klubu i będziemy po prostu razem grać. I tutaj jeśli, jeśli ten, jeśli nie chcesz przegapić takiej możliwości, to wbij. A, a ja ten, chciałem wpisać w B, bo J mi się nie zmieściło, to tutaj mam taki zadymiarzy, jak wiadomo, Poco mi dropnął. Jest dobra, ja myślę, że odcinek się spodobał. Tutaj sobie odrzucimy. I widzimy się oczywiście już y, też na dzień, czyli pojutrze, jak będziemy otwierać Mega Boxa i tego Big Boxa. I też moj, na moim drugim koncie, czyli piesek, bo już mam pięćset Star Pointsów i tam będzie stać mnie tylko na Big Boxa, szkoda, że na, na Mega Boxa. Można sobie wytropić z tego Big Boxa. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.